Ten materiał jest materiałem premium, by oglądnąć, musisz zostawić suba.
Walka z Trybsonem czy z Szymonem Kołeckim byłaby dla mnie krokiem wstecz. Ja w ogóle takich walk nie chcę. Wiesz, no bo ja jestem bokserem. Dla mnie chciał mnie naprawdę, chciał mi coś zrobić, no to miał okazję i z niej nie skorzystał. No bo spierdolił w te nogi i tyle, no.
Zasady MMA.
No tak, no ale jeżeli chciał się... Wiesz, dla mnie najbardziej męską rywalizacją jest rywalizacja na pięści, tak? Stoimy się, napierdalamy. No a jeżeli on nie chciał takiej rywalizacji, a kompletnie nie chciał podjąć takiej rywalizacji w tej płaszczyźnie. Że boksu to nie jest rok, to nie jest dwa. Żeby wyjść i walczyć na jakimś przyzwoitym poziomie, trzeba naprawdę kilka lat trenować. A MMA, no to wystarczy, wiesz, no zamknąć oczy, zrobić wiatrak i już jest walka. Mogłaby być faktycznie walka coś na zasadach mająca ten fame za sobą, a jednak będąca walką bokserską. No on ma przeszłość bokserską, no i ja również. Ja jestem bokserem, a nie zawodnikiem MMA, bo takim nigdy nie byłem i nie będę. Odniosłem się do tego i stwierdziłem, że jeżeli tak, no to chciałbym takiej potyczki w MMA z uwagi na to, że zacząłem od września trenować MMA. Natomiast po tym, jak zaczął mi zarzucać, że ja się go tam w boksie boję, że chciałem z nim w boksie, stwierdziłem również, że nie ma problemu, może być to również boks, czyli chciałbym raz na zawsze wyjaśnić. Jest mi to obojętne, jeżeli do takiej walki dojdzie, czy ona będzie w boksie, czy w formule MMA.
Ten termin i ta opcja walki na pięści pasuje, odpowiada, to jest to, o czym byś, co chciałbyś po prostu mieć w tym momencie.
Nie. Walczymy w boksie, ja się zgodziłem na wszystkie jego warunki.
Bez kopów, tak?
W boksie, bez kopów, w małych rękawicach, w oktagonie. Zgodziłem się na wszystko, co chciał. Trenuję od półtora roku MMA. Nie boks, tylko MMA. Przecież ja chciałem, żeby ta walka odbyła się w formule MMA, no to przecież to wszyscy o to zabiegali, włodarze go o to prosili, on jak diabeł święconej wody tak nie chciał podjąć tej rywalizacji w MMA. Formułę na MMA i wpierdoliłbym mu w 30 sekund.
No i tutaj problem jest taki, że jak walczy w MMA, to jest pięściarzem, a jak walczy w boksie, no to jest zawodnikiem MMA, no. Ale to schizofrenia, myślę.
Że Pudzianowski nie jest moim kolegą, natomiast muszę się z szacunkiem wyrazić o jego sukcesach. Jest kilkakrotnym mistrzem świata strongmanów, jest najsilniejszym człowiekiem na świecie i to nie jest tak, że ja nie doceniam jego walorów. Uważam, że będzie bardzo niebezpiecznym przeciwnikiem dla mnie. Tak naprawdę pierwsza faza walki zadecyduje o tym, jak ten pojedynek się rozstrzygnie. Ja muszę być bardzo czujny, nie dać mu się złapać, a jeżeli już do tego dojdzie, to nie mogę dać sobie zrobić w tej pierwszej fazie krzywdy. Natomiast walka to nie jest podnoszenie ciężarów i ja tutaj ze zdumieniem przyjąłem tą
Tą propozycję walki. Byłem zdumiony, że Pudzianowski się na to zdecydował, bo on ma naprawdę wiele do stracenia. On twierdzi, że wiele lat trenował boks, to prawda, bo wiem nawet, kto go trenował. Trenował karate, tylko że on nigdy nie stoczył oficjalnej walki. A sparring, a walka to są zupełnie dwie inne historie. Zupełnie inne tętno jest u zawodnika, kiedy sparuje, a kiedy walczy. Nie wiem, no Pudzianowski chyba nie zdaje sobie z tego sprawy, jak organizm potrafi się szybko zmęczyć w ringu. I ja jestem tutaj pełen podziwu dla niego, że wybrał tak ciężką dyscyplinę. Jest strongmanem, chciał zmienić coś w swoim życiu, chciał się rozwijać i z mojej strony tak to widzę, że mógł spróbować na początku czegoś lżejszego, dopiero później iść na takie odważne wyzwania. Dlatego jeszcze zostało do walki troszkę czasu. Ja myślę, że on jeszcze może to wszystko przemyśleć, a ja, żeby mu pomóc, tutaj przygotowałem dla niego, proszę Państwa, paletki do badmintona. Jakby chciał tak bardzo, jak tak bardzo chce zmienić jakąś dyscyplinę, to może z bratem by próbował w to na razie pograć. Proszę cię, Mariuszku, to dla ciebie.
Ja od razu oddaję mikrofon Mariuszowi.
A powiem ci, że blisko do Częstochowy masz, to pomodlij się troszeczkę, na kolanach idź. Możesz pomodlić się troszeczkę, a jak chcesz sprawdzić, jak to będzie wyglądało zderzenie malucha z lokomotywą, to zobaczymy.
Wiem, jak piękny, jak skuteczny jest to sport. Wierzę głęboko, że wygram jako pięściarz. Ja w MMA nie jestem zawodnikiem MMA, jestem pięściarzem, który się konfrontuje w formule MMA. I mam nadzieję, że właśnie te pięści pozwolą mi wygrać.
Nie boisz się walki w parterze?
Wiesz, no tylko głupi się nie boi. No jest to człowiek najsilniejszy na świecie i każdy, kto ma choć trochę oleju w głowie, pewnie jakieś obawy by miał. Natomiast ludzi odważnych od tchórzy odróżnia się czynami, a nie tym, co czują. Ja również chciałbym tą opinię o pięściarzach odbudować w tym środowisku MMA. Natomiast jego brak pokory, on mnie zarzuca brak pokory.
Jak mistrzem świata w boksie będziesz jak Tyson, wtedy pogadamy.
Na razie to pogadamy 11 grudnia i co wtedy zobaczymy, co będziesz miał do powiedzenia. I mam nadzieję, że tak jak dzisiaj nie spóźnisz się, bo dzisiaj parę minut widzę było poślizgu.
Drodzy Państwo,
A w tej chwili próbuje chwycić Najmana. Low kicki to wymyślił Mirek Okniński. Mariusz Pudzianowski! Mariusz Pudzianowski okłada Najmana. Hammerfisty spadają na głowę Najmana. Koniec walki.
Ja nic nie rozumiem.
Ja się denerwuję?
Proszę?
Ja się denerwuję?
No tak.
A to niby z jakiego powodu?
No ja nie wiem.
U mnie jest pełen spokój. U mnie jest pełen spokój.
No tak. Ale Marcin, czy ty nie zjadłeś?
Czy może ktoś tłumaczyć?
Czy zjadłeś? Marcin, tak, rozumiesz po polsku?
Po polsku bardziej jakby.
O tak? Mówię, czy stejkę zjadłeś?
Nie, nie, nie zjadłem dzisiaj. Przed obiadem jestem.
Wiem, że...
Rakiet fiu, tylko rakiet fiu. I więcej koksu.
No tak, Marcin, słyszałem, że ci najlepsi kulturyści w Polsce rozróżą dietę. Ale jakoś tam brzuch ci wisi. Co się stało?
Aliny w walce myślę, że na 1,5 minuty, to jest troszkę dużo.
Czy oficjalnie potwierdzasz, że w przypadku porażki z Robertem będzie to twój ostatni występ w MMA?
To oczywiste, tu nie ma jakby co potwierdzać, to jest rzecz oczywiste, gdybym przegrał, to oczywiście pakuję zabawki i już mnie tu nie ma.
Dobrze, my Robert dziękujemy.
To nie jest dla zabawy, to jest czas przetrwania. Niech ci to wejdzie w nawyk. Gdy czujesz stres, ile razy można sprawić, że ktoś czuje lęk. Przeciwnik wierzy mu, już nikt nie może pomóc. Gdy leży u twych stóp, na środku oktagonu. To jest moc mięśni, to jest siła pięści. Wygra silniejszy dziś.
Po raz kolejny mamy walkę w klinczu, a więc w tym momencie musiał przerwać pan Grzegorz Skibniewski ten pojedynek. No uparł się widocznie Najman, to jest jego plan na tą walkę. Teraz przyjął bardzo mocny prawy i lewy sierpniowy Marcin Najman. No i czyżbyśmy mieli...
Ale co ty pierdolisz, człowiek? Nie umniejszając twoim naprawdę wielkim sukcesom, na dzisiaj twoja siła w MMA najbardziej by się mogła przydać tutaj Mirkowi do rozkładania klatki, bo byś mógł po dwa przęsła nosić i byście dwa razy szybciej klatkę rozłożyli. To na dzisiaj takie znaczenie ma w sportach walki na dzisiaj twoja siła. Zarówno walka z Trybsonem czy z Szymonem Kołeckim byłaby dla mnie krokiem wstecz. Ja w ogóle takich walk nie chcę. Też usłyszałem takie buńczuczne zapowiedzi, jak to Trybson może mnie tam znokautować. To w ogóle no, historie przeróżne. Ja teraz się chciałem zapytać ciebie, Trybson, czy ty czasem na ostatnich sparingach jakiegoś mocnego ciosu nie dostałeś w głowę?
Słuchaj, halo, halo. Marcinek, słuchaj, jesteś taki ananasek mocny, to cię zapraszam, no zmierzmy się, nie ma sprawy, mogę nawet dzisiaj, możemy skoczyć do klatki, nie musi nikt na to patrzeć, możemy się zmierzyć, udowodnimy sobie, kto jest większym ananaskiem, co?
No dobra.
No to chodź.
No dawaj.
Chodź.
Ale ja nie żartuję. No chodź.
Padły słowa. Trypson.
To nie są żarty. Prawda jest taka, że na dzisiaj z twoimi umiejętnościami miałbyś problemy, żeby ubić muchę w kiblu. A co dopiero brać się za jakieś, wiesz, wyzwania sportowe. I nie chcę z tobą walczyć. Ale jeżeli dojdzie do takiej walki, kiedyś, to skończysz tak jak dwóch moich ostatnich rywali. Będą cię budzić. Tak jak dwóch moich ostatnich rywali. Będą cię budzić. To już dzisiaj ci obiecuję.
Jesteś taki mocny, jesteś chłopcem do bicia, znany jesteś z tego, że wszyscy cię biją, ale nie wiem, masz jakąś inną wartość, myślisz, że no to chodź, no to zdejmij koszulę, zdejmij koszulę. No usiądź na dupie, bo i tak usiądziesz, jak dojdzie do walki, to szybciej usiądziesz niż teraz na dupie, rozumiesz? Będziesz leżał i kwiczał. Tak będzie. Do zobaczenia. W głowie będziesz leżał i kwiczał i mnie przepraszał na kolana.
Ale co ty pierdolisz, człowiek? Ale co ty pierdolisz, człowiek?
Co pierdolisz?
Co ty pierdolisz, ty kurwa baranie skończony.
No co pierdolisz? No, znowu rżniesz pajaca, rżniesz pajaca przed telewizorami, kurwa.
Ty baranie jeden, ty kurwa. Próbuj szczęścia, kurwa, byłem, próbuj szczęścia, ty kurwa cfelu, pierdolony cfelu.
Ty parówo. No to chodź, wyjdziemy, nie wyjedziesz stąd, dzisiaj stąd nie wyjedziesz. Zajebie ci zaraz łeb, ty kurwa parówo. Dobra, dobra, dawaj. Cfelu, cfelu, wypierdalaj. Ciągnij mi lachę.
Ale co ty pierdolisz, człowiek?
Z wykształcenia, tak powiedzmy, Marcin Najman, ale idzie po nogi Trypson! Uderza Trypson, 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 Trypson!
Poziom tych dyskusji niejednokrotnie na konferencjach jest no, żenujący, nie do zaakceptowania. I tutaj z tym się nie chcę utożsamiać. Powielali tych bzdur, które piszą, że walczy jakiś dwóch przegranych. Na 27 zawodowych walk wygrałem 18. Zdobyłem zawodowe Mistrzostwo Europy, wygrywałem walki w Stanach Zjednoczonych. To, że borykam się od półtora roku ze swoimi problemami, ponieważ moje barki już są faktycznie w stanie no, fatalnym, to powoduje, że zawodowy sport się dla mnie skończył podczas Narodowej Gali. Wtedy, gdy te ścięgna pozrywałem, to był dla mnie koniec. Wtedy tego nie wiedziałem. Wiem to dzisiaj, ponieważ jestem po operacji, nie jednej, tylko trzech. Jestem po trzech walkach po tej kontuzji, te trzy walki przegrałem i faktycznie jest to dla mnie trudny moment. Natomiast dlatego nie wracam.
Sport się dla mnie skończył, nie wracam do gal stricte sportowych i dlatego spotkaliśmy się tutaj. Ja pierwsze bardzo, bardzo się irytowałem, bardzo się irytowałem.
Kurwa, dobra, dobra, koniec. Marcin, to jest konferencja dla wszystkich, nie tylko dla ciebie.
Dobrze, więc zaraz będziesz mówił.
Udzielisz się 26 w oktagonie, pokażesz, na co cię stać po prostu.
Tak jest. Dobrze.
Zakończmy ten temat, przedstawiłeś się, jesteś zawodowcem, byłeś zawodowcem, skończmy na tym, jest Sikalafą i Marcin, dobrze, fajnie.
Bonusem kierują dwie wielkie, bonusem kierują...
Marcin, ale czas na antenie jest ograniczony, Marcin, teraz będą czas na reklamy za chwileczkę.
Poczekaj. Bonus, będziesz mi przeszkadzał, to będzie to dłużej trwało. Bonusem kierują dwie takie rzeczy. Nawet nie wiem, czy nazwać rzeczy. Albo niesamowita odwaga, albo niesamowita głupota. I teraz ja nie wiem, która z tych cech teraz dominuje, że on się tej walki podjął. Natomiast wiem jedno, ta walka nie potrwa 30 sekund. No bo ileż zajmie mi podbiegnięcie do bonusa i złapanie go? 5, 10 sekund? No ileż później będę go napierdalał?
Na pewno walka będzie krótsza niż ta przemowa.
20 sekund? No przecież to jest wszystko. Więc ja się doceniam, natomiast uważam, że nie ma możliwości, żeby ta walka wyszła poza 30 sekundę, pomimo tego.
Ale wiem, dlaczego chcesz tylko 30 sekund, bo jesteś przygotowany tylko na 30 sekund.
Brawa, tak. Udało się zakończyć wypowiedź.
Jesteś przygotowany na
Brawa dla Piotrka, brawa dla Piotrka!
Brawa, wielkie brawa!
30 sekund. Na 30 sekund.
Brawa dla Piotrka!
Przygotowałeś się na 30 sekund.
Bonus, bonus, słuchaj.
Będzie 35 sekund, już nie dasz rady. Proste jak jebanie. Nie, Marcin Najman przychodzi na 15 minut dwa razy w tygodniu na treningi. I to nie jest właśnie żadnym kłamstwem, bo Marcin Najman dobrze wie, przychodzi na 15 minut, nagrywa filmik, wypije kole i wraca do domu. Wszyscy o tym wiedzą i tu Marcin nie powie, że to jest jakieś kłamstwo. No dobra.
A może powie?
Widziałeś, jak kopię? No ty kopiesz z gardą. Czy ten filmik to były jaja, czy tak naprawdę kopiesz?
Nie, Piotrek, powinno się kopać z gardą, natomiast ty później tam komentowałeś to, że ja gdzieś miałem filmik, gdzie kopałem bez gardy. To był mój błąd, to był mój po prostu błąd.
Dokładnie.
Natomiast
Ale przyznajesz się do tego bez bicia?
Piotrek, Piotrek, nie strasz, nie strasz, bo chodzi o to, że zależy od miejsca, w jakim się znajdujemy we wszechświecie i od szybkości, jak leci nam czas. Każdemu obiektowi we wszechświecie inaczej leci czas. To nie jest tak, że czas leci wszystkim jednakowo. Nam tutaj na Ziemi tak, ale z bestią jest inaczej. On jest z lat 90. On wygląda jak drużyna baseballowa z Pruszkowa w 98 roku. Zauważcie. I teraz ja słuchałem tych wykładów i szukałem tego, dlaczego on się 23 lata temu zatrzymał. I mam już odpowiedź. Ponieważ on się porusza innymi prędkościami. On ma BMK i on tak zapierdala tą BMK-ą, że on jest po prostu w innej przestrzeni czasowej. No.
Dokładnie dlatego mam BMK Diesla.
Ja jestem zachwycony wysokim poziomem tego dyskursu ze strony profesora Najmana.
Posłuszeństwa coraz bardziej, stąd zobaczcie, jakie logotypy. Chirurgia, gabinet leczenia, centrum chirurgii ręki, tak? Tutaj poradnia leczenia bólu. Słuchajcie, no to są już dzisiaj moi sponsorzy.
To dobrze, że cię nie sponsoruje dom pogrzebowy.
Także Fame MMA to jest moje miejsce. No, po walce z bestią nie wiadomo, no on tak zapowiada przecież, że mnie na noszach wyniosą. Natomiast chcę wam powiedzieć, że tutaj bardzo dobrze się czuję, bardzo tu o mnie dbają i mam nadzieję, że pomimo tego, że ten duży sport już jest poza mną, to jeszcze dwie, trzy walki uda mi się stoczyć. Natomiast warunkiem jest oczywiście to, by pokonać tą bestię. No.
Zbliżenia na mandarynki. Nie mogę się doczekać w ogóle, czekam już na kolejne przeróbki, filmy z tym. Ta pierwsza wersja chyba została zobaczona z 1,5 miliona razy. Tylko właśnie twoje zbliżenia na ciebie, a później na mnie, a później na moje reakcje.
Oj, zadławił się.
To by było, to by było.
Jak na to liczysz?
To by było. Koronawirus? Nie, nie, mandarynka.
Dlatego pierwsza runda, nawet jak nie będzie dla mnie, to druga już na pewno.
A już teraz, bez zbędnego przedłużania, to na co wszyscy czekaliśmy, panowie, face to face.
Za daleko.
Kurwa, siadaj.
Utnijcie to, utnijcie.
Mało by się kto odważył, że tak powiem, wyjść do walki z Marcinem.
To do lwa. Posłuchajcie. Lew pojechał na obóz do Mirka Oknińskiego. Tam trenował z bardzo dobrymi zawodnikami, takimi, którzy nawet walczą w UFC.
Marcin, ja zawsze trenuję z bardzo dobrymi zawodnikami.
Super. No więc tylko się cieszyć. Od razu widać, że i kilogramów lew nabrał, od razu w momencie jakaś systematyczna, widzę, tam dieta musiała być przeprowadzona, ale to dobrze. Motywacja ta mentalna niesamowita. Natomiast musisz wiedzieć, bo ja ci, Darek, prywatnie wiesz, że ja cię lubię, natomiast wchodzimy w ten tydzień przed walką i musisz się zderzyć z pewnymi faktami. W tym oktagonie będziesz sam. Tam nie będzie ani Mirka, ani Oleksiejczuka, ani Naruszki, oni będą poza ringiem. Tam będziemy sami. I teraz oni, ja wiem, ale poczekaj, Darek, zaraz powiesz, Darek, zaraz powiesz, Darek, zaraz powiesz.
Marcin, ja mam 9 walk stoczonych, po co ty mi to mówisz w ogóle?
I teraz tak, ja wiem, że oni ci mówią i wmawiają, że Najman to już jest stary, że Najman to już nie umie uderzać. Faktycznie Najman nie jest już najmłodszy.
Kurwa, zobaczysz lwa, będzie spierdalał.
Najman już faktycznie ma lata te najlepsze za sobą, ale cały czas ten sam Najman takie lwy zjada na śniadanie. Kurwa, na śniadanie, rozumiesz? Człowieku, jak ty sobie to wyobrażasz, że ty wyjdziesz i co, i że ty mnie tam gdzieś rozwalasz?
Jakie śniadanie, o czym ty mówisz, człowieku?
Co? Nakładli ci tych głupot do głowy. Weryfikacja już w najbliższą sobotę. Szykuj się.
Mało by się kto odważył, że tak powiem, wyjść do walki z Marcinem.
Marcin El Testosteron Najman! 109 900.
Dobrze, panowie, teraz do publiczności. Do publiczności.
Mało by się kto odważył, że tak powiem, wyjść do walki z Marcinem.
21 listopada przekonasz się, synu, czym różni się waga ciężka od tego, co robiłeś do tej pory. To nie może być tak, że zwykły menel i degenerat wygrywa 4 walki pod rząd. Ale nie przejmuj się, jak już skończę z tobą w Fame MMA, zawsze zostaną ci pijacki streamy. Dwa słowa do misia Uszatka. Przepraszam, misiu, że porównałem Don Kasjo do ciebie. Przecież to półgłówek, a ty jesteś porządnym misiem. Mrugajcie powieką, bo to się naprawdę może szybko skończyć.
Z chwastami się nie rozmawia, chwasty trzeba napierdalać.
Wyglądasz jak... Poziom dyskursu.
W sobotę już będzie po wszystkim, gwarantuję wam to. Nie przeszkadzam ci, kurwa, prymitywie, nie, ty prymitywie, zamknij się.
Kurwa, może być ciężko i na ojomie wylądować może. Potem będziesz gadał jak kurwa.
Więc proszę, rynsztok, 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 jeszcze raz
Bo nie masz argumentów, no, nie masz argumentów.
Kasjusz, wiesz...
rynsztok i nie będę brał w tym udziału.
Wyjdźmy tutaj. Gwarantuję ci, że w te 10 sekund będę cię miał, kurwa, w bocznej, w dosiadzie albo w
No dawaj.
Do przodu, co, po co?
Nie pozostaje mi nic innego, jak Don Obsrańca zatłuc w tej klatce.
Zamknij tą mordę i zaraz sobie wypowiesz to.
Słuchaj, frajerzyno, wypierdalaj mi z tej linii, kurwa, bo cię zaraz, jak cię kurwo złapię, to zobaczysz.
No właśnie, i ty masz szacunek. I ty masz szacunek, tak? I ty masz szacunek.
Czegokolwiek Don Obsraniec by nie powiedział, to i tak wszyscy wiemy, że konfrontujemy się na pięści, nie w MMA, tylko dlatego, bo obca uzbroję.
To już spowodowało.
To ma być moja ostatnia walka. Życzę sobie tego z całego serca, aby tak właśnie było. Możecie spodziewać się, że dam w klatce z siebie wszystko, by godnie pożegnać się ze sportami walki.
Awantura!
Będziesz pojechany. Złotówa, miałeś zachowywać się jak sportowiec, a zachowujesz się tak, jak ta cała banda frajerów, z którą ostatnio miałem do czynienia. Polegniesz tak samo jak Bonus i Lew. Też w pierwszej rundzie i też bardzo szybko. Dobra, żadnej taryfy ulgowej. Taryfą to sobie mogłeś jeździć po nocy w Szczecinie. Całe życie jeździsz i będziesz pojechany. Będziesz pojechany.
A Marcinie, jak widzieliśmy, coraz bardziej nieustępliwy. Zamyka przy siatce. I proszę. Oj.
Dam w klatce z siebie wszystko, by godnie pożegnać się ze sportami walki. Godnie pożegnać się ze sportami walki.
Obroniarzy trzyma Kasjo, Kasjo krzyczy bardzo.
A w tej chwili próbuje chwycić Najmana. Low kicki to wymyślił Mirek Okniński. Mariusz Pudzianowski! Mariusz!
Z wykształcenia, tak powiedzmy, Marcin Najman, ale idzie po nogi Trypson! Uderza Trypson!
To nie jest dla zabawy, to jest czas przetrwania. Niech ci to wejdzie w nawyk. Gdy czujesz stres, ile razy można.
A Marcinie, jak widzieliśmy, coraz bardziej nieustępliwy. Zamyka przy siatce. Marcin, i proszę.
Bardzo mocny prawy i lewy sierpniowy Marcin Najman. No i czyżbyśmy mieli?